Ostatnio otrzymałem naprawdę dużo szczęścia w postaci paczek, za co serdecznie dziękuję. Tutaj przedstawię Wam unboxing czegoś, co chyba się spodziewam, co to będzie. I chciałbym <laughs> jeszcze raz podziękować. Teraz bierzemy się za otwieranie. Oczywiście ostrożnie. Paczka jest bardzo dobrze zabezpieczona. Bardzo dobrze. Mógłbym to lepiej otworzyć, ale nie ukrywam, jestem mega niecierpliwy. Dawaj. Okej, okej. Co to jest? Nowe krzesło. Ale olać to, bo zobaczcie. PDS 502. Miałem go kiedyś już na kanale. Dawno, dawno temu. I właśnie pod tym postem pojawił się wątek tego odtwarzacza. I tam w dyskusji chyba był właśnie poruszony temat. Sprzęt. Tu przez <laughs> darczyńcę, no, zachowajmy anonimowość, ma zrobiony taki lampkowy wyłącznik.
Po podłączeniu napięcia odtwarzacz się włącza i odtwarza płytę. I to mocno wkurzało właściciela tego sprzętu. Jakiś czas o tym myślałem i tak myślę, że mnie by nie wkurzało, ale po dłuższym przemyśleniu, gdzie osobiście teraz używam listwy takiej Master Slave, gdzie po prostu po włączeniu wzmacniacza chciałbym na przykład obejrzeć sobie coś w telewizji trochę głośniej, lepiej i gdzieś mi tam będzie szumił laser odtwarzacza w momentach ciszy. Lipa. Trzymać za każdym razem przy sobie jeszcze dodatkowo pilot od odtwarzacza. Lipa. Więc cholera, to jest naprawdę bezsensowne. Ewentualnie możliwe, że przy połączeniu tego wzmacniacza, przepraszam, odtwarzacza. A nie, sorry. Dupa. To jest tylko CD deck synchro, żeby przy włączeniu nagrywania odtwarzacz zaczął odtwarzać, albo na odwrót. Przy włączeniu odtwarzacza rusza nagrywanie. Myślałem, że ma jeszcze wyjście do jakiegoś synchro z klockami, ale niestety, niestety nie ma. Trochę takie dziwne, nie? Bo teoretycznie mam magnetofon tego zestawu, który chętnie położę na tym kompakcie albo na odwrót. I mamy oddzielny pilot do CD. Do wzmacniacza też będzie oddzielny pilot? Ewentualnie to jest sprzęt z epoki, gdzie po prostu tak jak w naszej Diorze do SSL-ki można dorobić było pilota, może w wersjach na bogatości były sprzedawane piloty do odtwarzacza CD. <laughs> Więc tutaj też mogłoby tak być, tylko jak widać, tak bardziej lepiej jest to zrobione. Nie ukrywam, troszkę uruchomiłem go, troszkę pograłem. Rozbierać nie będę, wiem, co jest w środku. Jak chcecie zobaczyć, to zapraszam do filmu, który już tam się gdzieś przewalił na tym kanale. Z takich ciekawych rzeczy output level w odtwarzaczu. Ścisza, przygłaśnia wyjście. Niezłe. Niezłe, tylko czyli tylko. To jest jeszcze alternatywa, że nie mamy pilota do wzmacniacza i praktycznie każde możemy po prostu ściszyć przynajmniej odtwarzanie, jeżeli nie chcemy go pauzować albo zatrzymywać. No i co tutaj możemy powiedzieć? Jest bardzo ładny stan tego odtwarzacza i co według mnie jest jego mistrzostwem? <laughs> Ten mechanizm ładowania, tak? Tadam! Nie ma lasera. Jest od góry. I to wygląda naprawdę bajecznie. Jest to taki totalnie Odtwarzacz, który ktoś zrobi, po prostu zróbmy to inaczej. Nie, takie normalne to wszyscy mają, no nie? <laughs> Jeszcze bym się spodziewał odtwarzacza z ładowaniem jak do radii samochodowych, a kiedyś miałem odtwarzacz właśnie w komputerze Pioniera z CD-ROM, tak zwany, czy tam czytnik nośników optycznych, gdzie właśnie mieliśmy wkładanie płyt do odtwarzacza jak do radia samochodowego, czyli się rysowały. <laughs> Także Przemku, bardzo Ci dziękuję. Świetny ten odtwarzacz, bardzo mi się wtedy podobał, ale no nie mogłem go mieć. Już myślę, gdzie go jakoś sprytnie przemycić przed żoną. Ech, kobiety. Nie docenią sprzętu audio. Kolejny grat. W sumie posłucham trochę. Zapomnij, jakoś to będzie. Serdecznie pozdrawiam. Bardzo dziękuję. Ej, i to jeszcze nie koniec, bo tak jakoś wyszło, się zjechały dwie paki, więc zapraszam na kolejny unboxing już za chwilę na tym kanale. Zapraszam. Mówił Lis Liseł z Lisiego Naprawiania. Bądźmy dobrej myśli. Ho! <laughs>